Cześć, tu Natalia, Kobieta na Bombie. Dzisiaj będzie kilka odpowiedzi na pytania, jakie zadawaliście mi w tym tygodniu, ponieważ pojawiło się nawet parę takich fajnych pytań, które chciałabym rozwinąć, ponieważ myślę sobie, że więcej osób może chcieć mi te pytanie zadać lub komuś innemu i one mogą się naprawdę przydać. Pierwsze świetne pytanie, dzięki Ci, Kamila, że je zadałaś. Dawki a waga. To właściwie było pytanie bardziej od mężczyzny. Czy dawki są skorelowane z wagą zawodnika? Jak to jest? Czy chłop 120 kg i 80 kg powinni być na tych samych dawkach, czy może ten, co waży więcej, powinien być na większych? Wiecie co, to jest w ogóle, to jest naprawdę ciekawe pytanie, bo ja nie widziałam wręcz nikogo, kto by na nie odpowiadał. Jakie jest moje zdanie i tylko moje? Dawki owszem, zależą od wagi, ale w mniejszym stopniu. Po pierwsze, dawki zależą od stopnia zaawansowania. I ja tutaj uważam, że niezależnie, czy ktoś waży dużo, czy mało, to gdzieś te pierwsze cykle to są te standardowe takie dawki. Ja proponuję zawsze zacząć od 350 testa na tydzień, mówię o mężczyznach. Gdzieś tam potem ewentualnie do maksymalnie 500, ale uważam, że tak, dawki to jest głównie doświadczenie, co już kto brał, jakie były ilości. I to jest właściwie całe clue, odporności człowieka na skutki uboczne, tak? Mamy zawsze na jakiejś dawce, na jakichś środkach jakieś skutki uboczne, a na większej dawce mamy na przykład większe skutki uboczne. I tutaj należy sobie samemu wręcz znaleźć ten taki moment, do jakiego jesteśmy w stanie zaakceptować te skutki uboczne, a do jakiego one są już za duże i po prostu nie przekraczać tych dawek, które już sięgają tych skutków ubocznych, których nie chcemy, tak? Lub w ogóle nie brać tych sterydów, które wiemy, że u nas powodują takie skutki uboczne, że ich nie chcemy, tak? I trzymać się cały czas tylko tej bezpiecznej wersji. Ja osobiście jestem zdania, że zawsze trzymamy najniższe dawki, jakie dają nam efekty, które chcemy uzyskać. Jeżeli mamy fajne efekty na dawce X, nie zwiększamy tej dawki, byleby zwiększać, skoro mamy odpowiednie efekty. Ba, mało tego, możemy wprost spróbować zmniejszyć dawki i zobaczyć, czy przypadkiem nie będziemy mieli takich samych efektów na mniejszych dawkach. Ponieważ choćby zmniejszenie dawek może poprawić Wam parametry zdrowotne, poprawić Wam pracę wątroby, poprawić Wam samopoczucie, sprawić, że będziecie mieli lepsze trawienie, na mniejszych dawkach możecie mieć mniejsze stany zapalne i dzięki temu Wasze ciało będzie działać lepiej. A jak będzie działać lepiej, możecie zrobić lepszy progres, więc warto czasem sprawdzić, czy zmniejszenie dawek właśnie nie spowoduje lepszych efektów. W każdym bądź razie Głównie należy, znaczy głównie takie punkty kluczowe na sterydach to są sprawy związane z morfologią, jak wiadomo, hematokryt, hemoglobina. Jeżeli one już na pewnych dawkach sięgają takich wartości, że są zbyt podwyższone, no to po prostu schodzimy, zmniejszamy, robimy mostek, nie przekraczamy tych dawek. Patrzymy też na wątrobę, patrzymy na lipidogram i to są właśnie takie moje trzy kluczowe punkty. Morfologia, lipidy, wątroba. No też wiadomo i nerki i ogólnie samopoczucie, czy nie ma jakiejś ginekomastia się nie pojawia. O skutkach ubocznych nie chcę wam mówić, po prostu dziś jest taka generalna odpowiedź. Pierwsze dawki zależą od odporności na skutki uboczne, a ta jest u każdego człowieka inna, jest bardzo indywidualna. Nie zwiększamy dawek, byleby zwiększać, trzymamy się minimalnych, które dają nam fajne efekty. No i właściwie tyle, dbamy o profilaktykę. Na pewno dawki też zależą gdzieś tam też od zależą też od ilości receptorów androgenowych w ciele. Ponieważ każdy człowiek ma inną i tutaj pamiętajcie, że zwiększanie dawek nie u każdego się opłaca, gdyż każdy człowiek rodzi się z pewną ilością receptora androgenowego i jak dając sterydy, no się przełączają z tym receptorem, już mówię w wielkim skrócie. I jeśli masz mało tych receptorów, to zwiększenie dawek nic nie da, da ci tylko zwiększenie skutków ubocznych, ponieważ te sterydy nie będą miały się z czym przyłączyć i nie dadzą ci więcej efektów. Więc dawki są też związane z genetyką, czyli z ilością receptorów androgenowych, też z innymi kwestiami, ale to już dzisiaj tak pokrótce miało być o tym. Tyle. I teraz przejdę zgrabnie do tematu rozrzedzania krwi, ponieważ jedna osoba w tym tygodniu zadała mi pytanie: Natalia, czy ja powinienem rozrzedzać krew? I ja się pytam, a jakie ty bierzesz dawki? Znaczy podaj mi swój cykl. No i dostałem odpowiedź w centymetrach. Biorę centymetr tego w poniedziałek, centymetr tego, 1,5 centymetra tego. A ile bierzesz? Ja się tak pytam, no słuchaj, ale ile ty bierzesz? Bo centymetry, no to nie wiem, ja idę do krawca i mierzę sobie w centymetrach, ile mam poszerzyć bluzkę. A ile ty bierzesz? Bo skoro bierzesz leki, to ja chcę znać miligramy. Oczywiście pan nie miał pojęcia, jak mi odpowiedzieć na to pytanie, co jest przykre, ponieważ jeżeli bierzemy sterydy, to ja uważam po prostu, jeśli nie potrafisz podać swoich dawek w miligramach, to nie zasługujesz na wspomaganie. Tak, wiem, bardzo kontrowersyjna treść. Rozrzedzanie krwi. Po pierwsze pytanie, czy potrzebujesz rozrzedzić krew? A czy potrzebujesz? Robisz badanie. Jak nie masz badania, to nie wiesz, czy potrzebujesz. Tam oczywiście osoba pytająca nie miała badań od ponad 2 lat. A dawki leciały dobrze ponad gram.
Od lat, więc bardzo przykro, że dochodzi do takich sytuacji, bo po pierwsze dbamy o zdrowie i jeśli ktoś się bawi już w takie dawki, to po prostu pełna kontrola, pełne badania regularnie powinny być non-stop, koniec i kropka. Kolejne pytanie brzmiało, czy akard rozrzedza krew? Nie, akard nie rozrzedza krwi, a ma też skutki uboczne, ale o tym nagram inny filmik, bo to nie jest tak, że jemy sobie akard i on rozrzedzi nam krew i nie ma skutków ubocznych. Nie, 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 tak to nie działa. Rozrzedzanie, co to rozrzedzanie krwi? No powiem tak, istnieją tam pewne leki hematologiczne, które mogą tutaj poprawić gęstość krwi, aczkolwiek nawet nie chcę wymieniać ich nazwy, ponieważ wiem, że jeżeli powiedziałabym nazwę PIP, to zaraz ktoś poleci do sklepu i sobie ogarnie receptę, więc nie. Te leki są bardzo drogie, na szczęście dlatego ich nie kupicie. Bo choćby gdzieś tam ten popularny na rozrzedzenie taki lek to gdzieś, no to jest 300 zł miesięcznie o małej dawce, 600 większej, ale nie o tym. Rozrzedzanie krwi, tylko i wyłącznie badania najpierw, sprawdzamy swoją lipidogram oraz całą resztę, sprawdzamy no, główne te rzeczy jak hematokryt, hemoglobina, patrzymy też na żelazo, na B12, na kwas foliowy, na ferytynę. Jeżeli coś tutaj jest za wysoko, to po prostu możemy zmniejszyć suplementy, które faktycznie podwyższają te parametry jak żelazo, jakby. Dzięki temu też hematokryt i hemoglobina mogą nam trochę spaść. Czy to jest w ogóle bardzo długi i szeroki temat, ja go teraz omawiam tak bardzo pokrótce i jeżeli mamy jakieś suplementy, które mogą też wpływać na ten hematokryt, jak choćby witamina C, no to odstawiamy. No, a jeżeli to jest już naprawdę wysoko, nie chcę mówić ile, ale jak już bym widzę ten hematokryt powyżej 8 u kogoś, no to i hemoglobinę tak powyżej 2 punktów ponad normę, to ja jednak sugeruję tutaj bardzo zejście na mostek, a nie bawienie się w coś tam. No są też upusty, upusty są bardzo skomplikowaną sprawą. Dziś tak na szybko u pewnych osób pomogą, pewnych pogorszą, u innych nic nie dadzą, więc można, ale to też jest do sprawdzenia, czy faktycznie te upusty u Was się sprawdzą, ponieważ jak wiadomo, krew potrafi się odbudować i to w nadmiarze po upuście, ale są osoby, o których upusty są, akurat się sprawdzają. Dobra, więc rozrzedzamy tylko i na podstawie wyników, czy w ogóle potrzebujemy i potem rozpatrujemy mostek, off, zejście, czy pójście do hematologa. No i oczywiście też odstawienie tych suplementów, które mogą mieć na to wpływ. Dobra, kolejne pytanie było, to jest po prostu klasyczne pytanie wszystkich osób, które prowadzę. Natka, co myślisz o? Natka, co myślisz o Antku? Natka, co myślisz o ketozie? Natalia, co myślisz o metforminie? Natalia, co myślisz o GH? Słuchajcie, no to jest zawsze jedna, u trenerów jest na to jedna odpowiedź. Nic nie myślę.
No dobra, <laughs> zamknęłam odpowiedź. Odpowiedź, która była poprawna, ale niestety zamknęła dyskusję. A odpowiedzi, które zamykają dyskusję, nie są fajne, ponieważ jesteśmy po to, aby dyskutować i dzielić się wiedzą. Więc rozwinę Wam ten temat, żebyście byli zadowoleni i ja również. Co myślisz o? Słuchajcie, jeżeli ktoś mi zadaje pytanie, co myślisz o, i jest nazwa sterydu, co myślisz o masteronie, trenobolonie, DC, boltku, winstrolu, to pytanie nie powinno być, co myślisz o, bo ja w zasadzie no myślę tyle, co się nauczyłam, ale właściwie to na co dzień nic nie myślę. Tylko pierwsze ta osoba, która chce zadać to pytanie, powinna się zastanowić, czy ona chce ten środek, po co, dlaczego i jaki ma na nią wpływ, czy jest jej potrzebny, po pierwsze, co chce osiągnąć dana osoba danym środkiem. Tak? Jeżeli, pierwsze w ogóle, co ja chcę osiągnąć. Po drugie, jeśli już wiem, co chcę osiągnąć, czy ja potrzebuję tego środka, może potrzebuję innego. Bo jeżeli co myślisz o to, jeżeli chcesz się dowiedzieć teorię na temat jakiegoś środka, no to zapraszam Google, tak, PubMed i tak dalej. Więc jeżeli chcesz dodać jakiś środek, to po pierwsze się zastanów, co ty chcesz nim osiągnąć, jakie masz cele sylwetkowe, siłowe czy inne sportowe, czy twoje zdrowie na to pozwala, więc znowu badania, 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 zawsze do tego będę wracać. Podstawa. I czy może swój cel możesz osiągnąć inaczej, innym środkiem, innym kosztem, może lepszym treningiem, lepszą dietą, lepszą regeneracją. Dobra. I kolejne pytanie, to jest też dość popularne, często przewijające się pytanie. Natalia, jak długo planujesz u mnie? Redukcję, masę, minikata, coś tam, coś tam, coś tam, deloada. Słuchajcie, to jest pytanie jak najbardziej trafne i każdy ma prawo je zadać z osób, które prowadzę. Jest to w ogóle super pytanie, ale w większości przypadków ja nie potrafię na nie odpowiedzieć konkretnie. A jak ja odpowiadam, to chcę odpowiedzieć konkretnie. Jeżeli kogoś prowadzę 2, 3, 4 lata, mam taką osobę, to faktycznie u tej osoby mogę odpowiedzieć, jak długo coś planuję, bo ja znam jej reakcję organizmu, wiem, jak jej ciało działa, wiem, co się będzie działo, wiem, czy ta osoba w ogóle słucha się moich planów, wiem, co będzie się u niej działo na takim deficycie, co na takiej diecie, co na takim treningu, ponieważ ja ją obserwowałem, widziałam. Natomiast jeżeli kogoś prowadzę 2, 3 miesiące, albo jeszcze krócej, czy tam 4 miesiące, albo 2 tygodnie, to ja nie wiem, jak długo coś będzie u tej osoby trwało i tutaj zawsze jedyna poprawna odpowiedź brzmi tak długo, aż osiągniemy cel.
Oczywiście też dyskutując, czy ty się czujesz dobrze, ty jako klient, czy ci to pasuje, czy dajesz radę, czy może chcesz coś inaczej, czy no bo tu wiadomo, ja układam plany pod cel danej osoby, a nie pod cel, jaki ja sobie wymyśliłam. Więc jeżeli osoba, z którą współpracuję, ma swój cel, nie wiem, chce osiągnąć to, to i to, nie wiem, BF 10 u jakiejś zawodniczki figure w przeciągu 2 lat, no to po prostu mamy taki cel długofalowy i ja ustalam te takie mam kroki, które ja widzę w głowie, powiedzmy sobie, takie co 2, co 3, co ileś tam miesięcy i po prostu współpracujemy z tą osobą i na bieżąco ustalamy, czy to idzie dobrze, czy niedobrze. Natomiast takie zaplanowanie, jak długo ja coś planuję, no to wiecie, u osoby, którą prowadzę krótko, ja nie wiem. Nie wiem. Bo ja po prostu nie wiem, jak jej ciało będzie reagować. Ja nie wiem, czy ta osoba dobrze reaguje na węglowodany, czy lepiej na tłuszcze, czy jej trening to będzie po prostu wysoka objętość, czy niska objętość. Ja nawet nie... Problem jest taki z osobami świeżo przyjętymi, że ja nawet nie wiem, czy one się naprawdę trzymają moich rozpisek i jak. Tak? Bo to, że jednej osobie dam taką dietę, a drugiej osobie na przykład dałabym taką dietę, to się okazałoby, że te dwie osoby zupełnie inaczej trzymały dietę. <laughs> Wiecie, bo jedna osoba by zjadała, na przykład by coś tam podjadała i mi o tym nie mówiła, a druga osoba by nie podjadała. Tak samo z treningiem. Jeżeli dasz plan treningowy, ten sam na dwóm różnym osobom, to się okaże, że te dwie osoby totalnie inaczej wykonają ten sam plan treningowy. Choćby dlatego, że serie rozgrzewkowe będą wyglądać inaczej, a one też mają cały wpływ na całokształt treningu i na całe efekty treningowe. Więc ciężko odpowiedzieć na to, jak długo i osoby, którą prowadzę krótko, której nie znam reakcji organizmu, nie wiem, jak ona podchodzi do planu treningowego, do treningu, nie znam jej takiego fokusa na cel, nie jestem w stanie na to odpowiedzieć i tu po prostu to jest wszystko, musi być kontrola na bieżąco i ustalanie tego, czy pasuje, czy nie. Kolejne świetne pytanie, niestety nie pamiętam, kto je zadał, ale ktoś na YouTubie i dziękuję Ci, że je zadałeś, bo pytanie było, co jest ważniejsze, rozkład czy rozkład makroskładników, czy sam deficyt na diecie? I czy jak to się zmienia u naturala i u bombowego? To pytanie jest naprawdę genialne i prawdopodobnie nagram na ten temat nawet oddzielny film, a dziś tylko tak pokrótce. Słuchajcie, żeby schudnąć, spalić tkankę tłuszczową, faktycznie kluczowy zawsze będzie bilans kaloryczny. Nawet są na to badania, które gdzieś tam potwierdziły, że w procesie odchudzania najważniejszy i tak był bilans, mniejsze znaczenie lub wręcz marginalne miało to, jaki był rozkład makroskładników, czy to były tłuszcze, czy węglowodany, grunt, żeby po prostu być w deficycie. Tak długofalowo. Okej, i ja się z tym zgadzam, aczkolwiek tutaj są pewne szczegóły, takie jak rozkład ma znaczenie i może poprawić to, czy długofalowo uda się nam utrzymać deficyt, choćby z tego względu, że są pewne produkty i pewne rozkłady, które sprawiają, że mamy lepszą sytość po posiłkach i dzięki temu psychicznie nam jest łatwiej, bo nie czujemy głodu, utrzymać ten deficyt.
Okej, bo można mieć deficyt 500 kalorii na jednym rozkładzie oraz 500 kalorii na drugim rozkładzie makro, ale przy jednym makro, na przykład jak jemy jeden posiłek dziennie, może być bardzo ciężko to utrzymać, więc i tak rzucimy się na jedzenie po tygodniu, a na drugim rozkładzie, który jest fajnie rozłożony w ciągu dnia, są 4 posiłki wtedy, kiedy chcemy, takie jakie lubimy, może być nam bardzo łatwo utrzymać ten deficyt i dzięki temu będziemy mogli trzymać dietę przez kilka miesięcy. I choćby właśnie dlatego, że czyli rozkład jest ważny, najważniejszy będzie ten deficyt, ale jest ważny rozkład, żeby czuć tą sytość, czuć się psychicznie dobrze, że dieta jest dla nas. No i oczywiście takie rzeczy jak wartości termogenne, na przykład pożywienia, no wiadomo, białko tutaj ma w cudzysłowie mniej <laughs> kalorii niż węglowodany czy tłuszcze, ponieważ na samą termogenezę białka, na samo spalenie tego białka organizm zużywa więcej kalorii, więc faktycznie dostarczanie większej ilości białka jest jak najbardziej sensowne i ma po prostu sens w procesie utraty tkanki tłuszczowej. Pytanie też nawiązywało do tego, czy jest to ważniejsze u naturala czy u bombowego. I tutaj tak, faktycznie u osób wspomaganych większe znaczenie ma rozkład i makroskładniki. Ogólnie makroskładniki w skali dnia, jak i w obrębie jednego posiłku, ich usystematyzowanie w ciągu całego dnia niż u naturala, ponieważ osoby wspomagane, pamiętajcie, że trochę inaczej ich cała gospodarka hormonalna, również te procesy związane z metabolizmem przebiegają zupełnie inaczej. Po pierwsze na bombie mamy większą syntezę azotu, a więc mamy po prostu większe zapotrzebowanie na białko. Po to między innymi, po pierwsze po to bierzemy sterydy. Więc tutaj u osób wspomaganych musi być większa podaż białka, no bo po prostu bierze ona po to sterydy, tak? U naturala może być ona gdzieś tam mniejsza. Osób wspomaganych też często zależy, co ta osoba bierze, ale mogą być też środki, które bardziej wpływają na glikemię. Po prostu już choćby nawet sama insulina, no to to jest rzecz, która bardzo mocno wpływa na cały nasz poziom cukru w ciągu dnia, więc u osób wspomaganych faktycznie dużo mocniejszy nacisk musimy patrzeć na rozkład, na makroskładniki, na to, jak to jest ułożone w ciągu dnia. U osób naturalnych ma to dużo mniejsze znaczenie, ale i tak w procesie odchudzania najważniejszy będzie deficyt, aczkolwiek to, jak ułożymy ten deficyt i jakie będą makroskładniki, ma duże znaczenie w kontekście właśnie choćby sytości, zdrowia, ponieważ jedząc syf wpływamy źle na nasze samopoczucie, nasz mikrobiom jelitowy, na nasz stan zdrowotny, procesy zapalne, także to wszystko, dieta jako całość powinna być odpowiednia i nam pasować, również pod względem choćby finansowym i czasowym, ale od schudnięcia i tak jest deficyt i nie schudniecie, jeśli nie będziecie na deficycie. Więc dziękuję. Te tematy też prawdopodobnie trochę poruszę w kolejnych filmach, ponieważ fajne były pytania i mi się podobały, szczególnie ten o dawki, waga i o rozkład, a deficyt, również pozostałe. Więc dziękuję i do kolejnego, do zobaczenia, a dziś jadę do Zblewa na zawody kulturystyczne i poglądam sobie sylwetki, jakie dziś prezentują na pierwszych zawodach sezonu niektórzy zawodnicy. Cześć!